Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku FIFA siedemnaście Ultimate Team. Jednak rozpoczynamy nietypowo, ponieważ dostałem nagrody za FUT Champions. Tak jest, doszedłem do rangi Srebro jeden. Szczerze to troszkę żałuję, że nie chciało mi się wbijać tego złota, jednak w tym tygodniu postaram się to zmienić. Otrzymałem dwadzieścia tysięcy monet oraz dwie paczki. Myślałem, że trzy paczki będą, ale nieważne. Jako pierwszą otworzyłem mega paczkę, czyli trzydzieści kart, dwadzieścia sześć rzadkich, flara przeciętna, mniejsza niż moja przyszłość, jest to Verratti. Piłkarz oceniony na osiemdziesiąt pięć, jednak no niestety niewiele warty. A szkoda, Matuidi jest na przykład warty czterdzieści tysięcy, Verratti udało mi się go sprzedać za pięć tysięcy, jednak jak możecie zauważyć, znajduje się tam prawy pomocnik z M L S. No właśnie, i zgadnijcie, za ile go sprzedałem. Za dziesięć tysięcy. Okej. Oczywiście był tyle warty, ponieważ Squad Building Challenge, czy to M L S, czy to David Villa, ja tam nie mam nic przeciwko, zarobiłem. No i druga paczka, duża złota paczka piłkarzy premium, czyli sami zawodnicy, dwadzieścia cztery karty i flara jeszcze mniejsza. Tym razem był to pomocnik francuski z Manchesteru United, jednak nie ten, którego każdy z nas chciałby zobaczyć, był to tylko Morgan. Ech, no tak. Dużo piłkarzy, no bo taka paczka, większość z nich sobie zachowałem tak w razie czego, bo kto wie, kiedy jaki Squad Building Challenge będzie. No i właściwie to tyle. Plus jest taki, że te dwadzieścia tysięcy monet dostałem, srebrny się sprzedał za dziesięć tysięcy, więc w sumie ta, y, dzięki temu weekendowi zarobiłem no jakieś czterdzieści pięć tysięcy, więc spoko. Ostatnio dostałem ciekawą propozycję od widza na maila, by zbudować składy wokół napastników z R B Lipsk. Jest to drużyna, która dokonuje niesamowitych rzeczy obecnie w Bundeslidze i stwierdziłem, że dlaczego nie. Poulsena już używałem, Wernera już używałem. Użyjemy ich w jednej drużynie, za nimi jest Eriksen. Trochę zmieniłem pomysł mojego widza, mam nadzieję, że się nie obrazi. Jednak jest tutaj Pierre-Emerick Højbjerg, były piłkarz F C Bayern, czyli Bayernu Monachium po prostu. Luke Shaw na lewej obronie, ponieważ w obec-, obecnie sobie używam, e, Masuaku, Masuaku, chyba dziwne nazwisko, nie tak jakieś czysto francuskie. Ale ten... Na środku obrony jest Bailey oraz Ogbonna, pomiędzy słupkami oczywiście Butland, na środku pomocy Schweinsteiger. Pierwotnie miał być tam Gundogan, ale no niestety Ilkay jest trochę drogi. Na pomocy defensywnej znajduje się Kouyaté, solidny piłkarz, a na prawej obronie taki eksperyment Nsue. Interesujące nazwisko, piłkarz pochodzi z Gwinei Równikowej. Ma wysokie tempo, dobrą fizyczność, niesamowitą wytrzymałość, tylko tak teraz patrzę, że ma sześćdziesiąt dwa obrony. Jakim cudem prawy obrońca, który ma sześćdziesiąt dwa obrony, jest oceniony na siedemdziesiąt dwa? No dobra, nieważne, dzisiaj chcę się zabawić. Kilku piłkarzy, których jeszcze nie używałem w tej Fifie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lamy kropka p l, ojeny.
To jest dopiero kombo. Musa i Remi. Aj. Poulsen wybiega. Pierwszy strzał. Oj, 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 oj. Przesadziłem. Chciałbym też powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku będą dwa mecze. Dlaczego? Ponieważ zbliża się liga weekendowa i jeszcze nie zdążyłem się zakwalifikować. A mam naprawdę mało czasu. Poulsen. Werner czeka na wsparcie, wbiega Højbjerg. Muszę uważać z tym czytaniem jego nazwiska, bo to jest no, no niebezpieczne. Dzięki. Nsue. Ładne podanie, Werner przeważnie kończy z takich pozycji, no ale bądź co bądź to był ostry kąt. Jeszcze Poulsen. Højbjerg. Dziwne, dziwne rzeczy się tu dzieją. Oj, proste podanie Oscara. Obrona sobie z tym radzi? Radzi. Hmm. Oj, oj, oj. Może teraz. Eriksen. No kurczę no. Poulsen. Jakiś skorpionik mógł pójść, a nie tam taki flak. Nie, nie, nie. To jest po prostu nieprawdopodobne. Olisa Debe. Chyba to był pierwszy strzał mojego przeciwnika w tym spotkaniu. No wielka szkoda, bo dobrze atakowałem, dobrze broniłem, ale brakowało ciągle tego produktu końcowego. Daję Zdziku. Højbjerg? jeden jeden. No zobaczmy. Jak on to wykombinował. Zaczynam lubić tych srebrnych piłkarzy. Wiecie co, najważniejsze jest po prostu to, by traktować ich jako normalnych grajków. Nie patrzymy na ich statystyki, nie patrzymy na ich ocenę ogólną, po prostu gramy tak jak zawsze. Wyobraźcie sobie, że to, no nie wiem, no na przykład Renato Sanches. I tyle. No trochę szczęścia teraz miałem, nie ma co ukrywać. Tak jak przypuszczałem, udało się dwa jeden. Dwa gole Dicks United, dwa gole zdobyte przez srebrnych Duńczyków. To się może podobać. Ale Begović, ja nie mogę na to patrzeć, to jest okropne. Wiecie co, czekam, aż ten Nsue zdobędzie jeszcze gola, to będzie komplet. Ale teraz muszę uważać, ponieważ gadu gadu, a Remi zbliża się do naszego pola karnego, Kujate. No, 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 o, teraz mogę cię pochwalić. Ładnie, ładnie, czy to Werner? Tak, to był Bastian Schweinsteiger. Oj tam, Niemiec. Poulsen, Højbjerg. Czemu, Damian, ty to sobie robisz? I mamy ostatni gwizdek. Szczerze nie spodziewałem się tego, to był mój pierwszy mecz tym zespołem. A poszło idealnie. Dwa, no dobre gole, tutaj nie ma co akurat się zbytnio ekscytować, to był po prostu poprawny mecz. Werner zawodnikiem spotkania, no dobrze, miał asysta, ale szczerze to się jakoś nie wyróżniał. No tutaj akurat chciałbym pochwalić Højbjerga, ponieważ grał jak solidny złoty piłkarz i to mi się podoba. Pod ostatnim filmem zostałem poproszony o pokazanie wytycznych moich piłkarzy w tej głównej drużynie, więc pozwólcie, że to w tym momencie zrobię. Więc dobrze.
Martial, trzymaj się środka, wbiegaj za plecy obrońców. Remi też się ma trzymać środka, ale tego środka się bardzo rzadko trzyma. I gra na szpicy, Fekir, zbieganie na skrzydło, wbieganie za plecy obrońców. No mówię, nie wiem, czy to jest dobrze poustawiane, ale jak sami widzicie, jakoś to działa. Matuidi ma zostawać z tyłu, no bo co jak co, to jest defensor, nie ma najlepszych strzałów, ale potrafi dobrze przerzucić piłkę do przodu. Dembele to tak, no, niech robi co chce, a obrońcy no to standardowo wszyscy niech zostają z tyłu. I wiecie co? Teraz sobie zagramy tym składem. Jestem zdziwiony, bo ciągle trafiam na Polaków, ale dobrze dzisiejszy odcinek rozpocząłem, więc nie boję się. Premier League, no, no nie no, przepraszam. Jest też Bundesliga, jest również Liga Hiszpańska, Włoska. Nieźle. No i oczywiście pytanie brzmi, czy Martial <laughs> będzie nadal w tak e, niezwykłej dyspozycji? Mam nadzieję, że odpowiedź brzmi tak. O Jezu, Fekir, jak ty to mogłeś tak schrzanić? Sami widzieliście, jak ładnie Antony tam wybiegał. No, mogło to się dla nas źle skończyć, jednak wydaje mi się, że będę w stanie oddalić to zagrożenie. A jednak nie, Coutinho jeszcze przy piłce. Pff, no stary. No Dembele, pokaż, że jesteś warty te kilkanaście tysięcy. Chyba jest, zobaczmy. Wrzutka? I co? To było dla Fekira, Remi. Weź ty myśl o partnerach. Pół godziny gry za nami, ja nadal czekam na przebłysk magii naszego Francuza. Powiedział Damian, mając sześciu Francuzów w zespole, sorki pięciu. No nie, no wiecie doskonale, o kogo mi chodzi, Martial. Zobaczmy, zamienił się chyba pozycjami z Fekirem, Remi, wycofanie, Matuidi. I teraz tutaj wychodzi Kyle Walker. Trochę zwlekałem z tym dośrodkowaniem. Ojej. Ajajaj. Kurczę, no przeciwnik bombarduje moją bramkę. Nie będę tego wy- wycinał, no bo co jak co, chłopak się stara, by zdobyć tego gola, no jednak jak ktoś się stara, no to oczywiste, że nie wytnę. Butland, to jest, to jest, to jest dobry człowiek, jednak oczywiście powinienem był wybić tę piłkę. Moja wina, moja wina, moja średnia wina. No wreszcie Fekir i jego dribbling, ale wow, on przeszedł dalej i Tony ma... Oż ty. Byliśmy bliscy wyrównania dosłownie kilka sekund temu, ale no te statystyki nie prezentują się najlepiej. Jedno uderzenie, jedno. Ej, Lukaku, Lukaku, no. Ale fart, ale fart, Coutinho zero dwa. No niestety to jest akurat standardzik, wiecie, czasami chcecie wybić piłkę, odbije się od przeciwnika i... No dokładnie, znaczy oczywiście nie będę bluźnił, bo ile razy mi się to przydarzyło, że ja miałem korzyść, no to nie ma co wymieniać. W sensie nie ma co wymieniać, bo tego było dużo, a nie, że mi się nigdy nie przytrafiło. Dziwnie to ująłem. Nie no, chyba...
No... Dlaczego moja obrona pozwoliła mu tak łatwo przejść? Remi autentycznie sobie szedł przez moje pole karne. zero do trzech. Coutinho wbija prawdopodobnie ostatnią szpilkę. Fekir tak honorowo. O! jeden trzy. Tak marzyłem w ostatnim odcinku o tym soczystym uderzeniu z dystansu i teraz mi się udało technicznie z lewej nogi. No tak miałem wrażenie, że mój przeciwnik zaparkował autobus. Nie wiem, no może mi się wydawało, jednak aż chcę obejrzeć powtórkę, ponieważ to był taki strzał. Czysta pozycja. Matuidi, czemu ja to zrobiłem? Po to, by zdobyć bramkę. dwa trzy Remi trafia. dwadzieścia minut do końca, szczerze to ja się poddałem. Ale chyba nie. Chyba jednak się nie poddałem. O jeny. Ale kurczę, ja nawet nie grałem jakoś ofensywnie. Coś mi nie pasuje w tej obronie, wiecie co, no... Niby Alderweireld oceniony na osiemdziesiąt pięć, dosyć drogi, bo kosztuje blisko dwadzieścia tysięcy, ale Bailey spisywał się lepiej, no tak jest, to był Belg w tamtej pozycji. No wielka szkoda, ale jakoś to będę musiał przeboleć w lidze weekendowej. No to chyba comeback został w tym momencie zakończony, ale starałem się. Oj, ładnie Dembele zakręcił, ale przecież to jest wszystko za proste, jeny. Smutno mi się robi, jak patrzę na moją obronę, ja nie jestem w stanie jakoś tego wszystkiego przerywać. Jestem niszczony przez mojego przeciwnika, tylko nie rozumiem, dlaczego on teraz pauzuje. No szkoda. Nie wiem, czy teraz leci screen na rzeźników kartomanii, e, cokolwiek, ja chcę skończyć ten mecz, ponieważ w dwanaście minut mogę spokojnie zdobyć jeszcze siedem bramek. Ale tak patrzę na powtórkę, no dobrze, tutaj Walker został, ale znów Alderweireld, nie. No niestety nie, ja wiedziałem, by nie, nie być skąpcem i kupić Kompanego. Nie podoba mi się ten obrońca. Te wszystkie bramki to, no dobrze, też moja wina, ale bądź co bądź, on nie jest aniołem. Ale kurczę, no graj do przodu, no panie. Niech no, brzydka końcówka. Alderweireld został oceniony przez grę na osiemdziesiąt jeden. Na, znaczy na osiem przecinek jeden. Ja bym go ocenił na jeden przecinek osiem, no ale dobra. No cóż, na dzisiaj będzie to tyle. Jestem zdemotywowany po tej porażce, jednak... No cóż, no, mam trzynaście godzin na zakwalifikowanie się, jednak patrząc na to, że chcę spać, to, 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 to muszę to zrobić zaraz. Już wygrałem jeden mecz, pięć do jednego, ale to przeciwnik zostawił pada, tam nawet bramkarzem zdobyłem gola. No na pewno się zakwalifikuję, osta- zawsze gdy kwalifikuję się w ostatni dzień, tak na kilka godzin przed pójściem spać, że tak powiem, co mi wychodzi. Tutaj jeszcze moje transfery, proszę, Francuz z Bournemouth sprzedał się za osiemset, tutaj właśnie ten sam za osiem osiemset, Verratti pięć osiemset, kilka srebrnych kart, które posiadam, no i to wszystko są moje inwestycje. Czekam na moment, w którym zgarnę całą pulę. Ja dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dnia, do usłyszenia jutro, pozdrawiam, cześć, weekend jest, o kurde, no to na razie.